Ruszamy z projektem Klub. O co w nim będzie chodzić? O ciebie. O nią i o niego też. Bo dzisiaj każdy, dosłownie każdy, nawet on, może zostać szefem klubu i stworzyć jedyne w swoim rodzaju miejsce. Chociaż może on to niekoniecznie. Dalej, co musisz zrobić? Przede wszystkim zgłoś się do nas i przedstaw nam koncepcję swoją własną na klub. Po prostu, bez ściemy, bądź sobą. Możesz wymyślić coś eleganckiego. Witam, szanowanko, serwusik albo całkowicie odjechanego. Liczy się twoja pasja i oryginalny pomysł. Możliwości masz multum, a ogranicza cię tylko twoja wyobraźnia. Może to być impreza Miami Style albo gorąca dancehallowa jazda. Wymyśl klub swoich marzeń. Uwierz mi, możesz naprawdę wszystko.